Hej, hej, dzień dobry, dzień dobry moi drodzy, witajcie w nowym filmie w ten słoneczny, troszkę wietrzny, ale przyjemny poranek. Jest godzina 9. Wróciliśmy przed chwilką do domu. W międzyczasie jeszcze odwiedziliśmy troszkę plac zabaw, Szymon się pobawił i tak dalej, no bo trzeba korzystać z pogody, póki jest. W ogóle ten tydzień ma być taki ostatni, fajny, taki, że ciepły, bo ma być maksymalnie chyba 24 stopnie w któryś z dni. Także no naprawdę trzeba z tego pokorzystać, bo ciepełko się zaczyna pomalutku kończyć. No i ogólnie plan na dzisiaj mam taki, żeby wybrać się na zakupy, troszkę na spożywkę, ale też chcę podjechać i do Kringlopa, i do centrum w poszukiwaniu doniczek, bo chcę w końcu posadzić te moje chryzantemy, które są na ogródku, bo umówmy się, że troszkę one już stoją i najwyższy czas, żeby właśnie zrobić z nimi porządek. Mam nadzieję, że uda mi się coś znaleźć, jak nie, to będę kombinować, no bo chciałabym już to w tym tygodniu ogarnąć. No i oczywiście muszę ogarnąć ogródek, no bo jakby inaczej przy moich dzieciakach ja ogarnę, a za 5 minut jest taki sam bałagan, także no chciałabym to dzisiaj na spokojnie właśnie sobie wszystko zrobić. Swoją drogą byliśmy przez ostatnie kilka dni chorzy, w sensie Szymon miał kaszel i katar. Ja załapałam, słuchajcie, taką krtaniówę, że po prostu jakiś kosmos. 4 nocki miałam wycięte z życia. Wczoraj już się polepszyło, dzisiaj już jest ok. Co prawda jeszcze został mi katar, ale no już 90% <laughs> sprawności, bo jakbyście mnie usłyszeli na weekendzie, to po prostu ja momentami nie potrafiłam się w ogóle odezwać, nie potrafiłam nic zjeść, przełknąć śliny, tak mnie wszystko bolało. Po prostu jechałam na wszystkich możliwych domowych, <laughs> że tak powiem, wyrobach, bo a to czosnek, a to wiecie, czosnek z mlekiem i z miodem i z masełkiem i tak dalej, i tak dalej, ale na szczęście pomogło, więc mam nadzieję, że to nie wróci. Ja wiem, że to jest takie przejściowe, bo te pogody tak się wahają, no ale już jest w miarę okej. Antoś też miał lekki katar, ale też mu przeszło, także mam nadzieję, że już do nas się to coś nie przypałęta. Także no co, nie przedłużając, idę robić śniadanie, ogarnąć troszkę mieszkanie i zapraszam Was na wspólny dzień z nami.
Śniadanie zjedzone, mieszkanie ogarnięte, dopijam tutaj jeszcze resztę kawki i będziemy się pomalutku zbierać, ale powiem Wam, że coś nam się zaczęła zmieniać pogoda, zachmurzyło się, zaszło słoneczko, co prawda no jest dalej ciepło, ale kurde, mam nadzieję, że żadnego deszczu to coś nie przyniesie. Zaraz muszę sprawdzić w pogodzie. Swoją drogą zrobiłam sobie paznokcie jednak, takie kolorowe. Te dwa są takie same i ten jest inny. Tak właśnie wyglądają. Z daleka tego aż tak <laughs> nie widać, że jest coś się tam dzieje, ale powiem Wam, że jak oświeci słoneczko, to jest taki, słuchajcie, bling bling, że mucha nie siada. No zobaczcie, tu jest, o, teraz będziecie to widzieć, te drobineczki, ale mówię, jakby słoneczko oświeciło, to byście widzieli, jak to pięknie wygląda. I powiem Wam, że dobrze się w nich czuję. Myślałam, że nie będzie aż tak fajnie, ale może właśnie dlatego, że są takie bardziej neutralne, to czuję się w nich spoko, więc super. Swoją drogą popatrzyłam też troszkę na Insta i na Face'a, co się dzieje w Polsce, w Opolskim i powiem Wam, że jestem przerażona. Po prostu jestem przerażona. To jak można stracić swój dorobek w ciągu kilku chwil. Naprawdę. Człowiek się dorabia całe życie. Jedni dłużej, drudzy krócej, no ale jednak. Natomiast przyjdzie żywioł i w ciągu chwili po prostu to zmiata. Dla mnie jakaś masakra, nie wiem, co ja bym w takiej sytuacji zrobiła i nie chcę nawet sobie o tym pomyśleć. Ja pamiętam powódź 97, jak z moimi rodzicami, ja mam taki, wiecie, mały bajtel. Właśnie nie wiem, pewnie będziecie kojarzyć, jak jestem w Polsce i nieraz schodzimy takim zejściem, jest boisko, no to właśnie Jak ta rzeka wylała tak porządnie w 97, wszystko pozalewało, łąki, pola, na drogach też była ta woda. Po prostu była masakra, zrobiło się jedno wielkie takie jezioro. Ludzie, którzy mieszkają do tej pory, ile tam z 200-300 metrów od rzeki, wszystko mieli pozalewane i ogródki, i woda powchodziła do mieszkań, także no zniszczenia były. My mamy takie szczęście, że po prostu mieszkamy wyżej, w sensie moi rodzice, ale no ci, co mieszkają nisko, na równości, to wszystko było po prostu pozalewane. Także no ja współczuję tym ludziom, co oni teraz przechodzą. Naprawdę, jak ja widzę te zdjęcia, jak jest wszystko pozalewane, to jest no tragedia. Po prostu jedna wielka tragedia. I myślę, że więcej tu nie ma co dodawać. Modlić się tylko, żeby to wszystko się jak najszybciej skończyło. Dobra, słuchajcie, bo ja się za chwilę rozkleję, to nie ma sensu, bo nic to nie zmieni. Tylko się po prostu modlić i pomóc ludziom. Ta pomoc im jest teraz naprawdę bardzo potrzebna. Widzę, że jest zorganizowane bardzo dużo zbiórek. Oczywiście też będę wpłacać pieniądze, no bo jak sami sobie nie pomożemy, no to wiecie, różnie może być. No ale dobra, teraz się ogarniamy i lecimy, bo jest już godzina prawie 11, więc dużo czasu nam nie zostało, a chciałabym to wszystko ogarnąć, póki jestem <laughs> jeszcze sama z Szymonem. Także lecimy.
Kokos mi.
I moi drodzy, wróciliśmy przed chwilką do domu. Jest godzina 14, więc troszkę nas nie było, no ale też późno żeśmy wyszli, bo była prawie 11. Jeśli chodzi o pogodę, to powiem Wam, jest fajnie, ale chyba jest teraz mocniejszy wiaterek niż był z rana. Natomiast powiem Wam, że nie wiadomo, jak się ubrać. Założycie kurtkę i jak teraz wyjdziecie, jest ok, a jak oświeci słoneczko, jest za gorąco, później ściągniecie tą kurtkę, zajdzie słońce i jest chłodno. No i w takiej pogodzie, no niestety, ale nie jest ciężko o przeziębienie, więc mam nadzieję, że nic nas znowu nie dopadnie, <clears throat> bo to wiecie, świeżo po przeziębieniu, następne to szybko można załapać. No ale jeśli chodzi o zakupy, to mam tutaj dwie pełne siaty. Ogólnie kupiłam wszystko, co chciałam poza doniczkami, donic nigdzie nie spotkałam, także będę musiała kombinować coś innego. Byłam w Actionie, w Kruidvacie, w Primarku. W Primarku jest bardzo dużo fajnych rzeczy z kolekcji Disneya, ale jak zobaczyłam, jaka jest kolejka, to stwierdziłam, że nie będę za tym stała, że po prostu pójdę innym razem. Jak będzie, to kupię, jak nie, no to trudno. No i co, zaczniemy sobie od tej małej reklamówki. Słuchajcie, jakiś czas temu już widziałam to w Actionie i zastanawiałam się nad zakupem tego zapachu do toalet, ale stwierdziłam, że nie chcę tego klasycznego niebieskiego a la Lenora. Wiecie, ten niebieski kwiatuszek w środku z różowym tym kółeczkiem. Wiecie, o co chodzi? Tylko chciałabym jakiś inny zapach. Niestety w Actionie nie ma, ale opłaca się to kupić, jeżeli ktoś lubi ten zapach, bo są 3 za 7 euro, więc spoko. Natomiast ja poszłam do Kruidvata zobaczyć, czy może też jest i spotkałam taki właśnie zapach kwiatowy z Ambipur. No i właśnie mówię, one są w Actionie, tylko że ten niebieski 3 za 7, a tu zapłaciłam za ten jeden około 5 euro, więc sporo, 4,80, więc no dużo. Ale tak wygląda z tyłu. Tak jest jeszcze teraz jeden nowy, zielony, no ale on jest jeszcze droższy, więc w ogóle kosmos. Także będę testować. Jak coś, to jeszcze kupię tamten i wiecie, jak mi nie spasuje ten, to tamten będę używać. Dalej kupiłam sobie też takie małe opakowanie kapsułek do zmywarki, bo słuchajcie, te co miałam z Drefta, nie wiem, czy one za długo leżały, czy one mają jakąś ważność, powiedzcie mi, bo nie było, nie wiem, jak ja byłam w Polsce, czy one były używane, nie mam pojęcia, ale kurczę, teraz jak wrzucam je do zmywarki, to one, wiecie, tutaj to mi się rozpuszcza, ale tutaj ten proszek zostaje i jak za każdym razem otwieram zmywarkę, to to jest z powrotem. W ogóle taki kamień się z tego zrobił, także no wyrzuciłam.
I kupiłam sobie te na przetestowanie. I to jest chyba wszystko. Tak, to jest wszystko z Kruidvata. Jeśli chodzi o Jumbo, to kupiłam oczywiście żeberusia, bo były w promocji za 8 euro. Kupiłam też dla dzieciaczków te jogurty do picia, tym razem truskawkowy, bo nie było już tego brzoskwiniowego. I tak teraz możecie mnie wyśmiać, ale wzięłam dla chłopaków dwa takie telefony. Zapłaciłam za każdy po 4 euro, ale dlatego dwa, żeby się po prostu nie bili, że jeden ma, a drugi nie. Także dwa telefony. Wiem, zwariowałam. Były też ciastka, proszę bardzo, które żeśmy z Szymonem po drodze zjedli. Opakowanie puste, bo jakby inaczej... Nie, jedno się ostało. <laughs> Kupiłam, tutaj mam paragon, kupiłam też oczywiście moje ukochane salami kabanowski. I ostatnia rzecz to jest płyn do czyszczenia toalet. Ja go bardzo lubię. Rzadko u mnie jest w Actionie, dlatego jak zobaczyłam, to stwierdziłam, że kupię sobie właśnie drugie opakowanie na zapas. I to są, słuchajcie, całe zakupy stąd. Natomiast przejdźmy sobie teraz do dalszej spożywki. I tu mamy taki jakby trójpak. Nie jadłam tego nigdy, ale był w promocji za euro, więc stwierdziłam, że mojemu mężowi wezmę, to sobie weźmie do pracy. Gazetka. Następnie brokuł. I to słuchajcie, taki ładny, tu jest pół kilo, ale zobaczcie, jaki on jest piękny. Jak zobaczył, mówię, nie no, biorę. I kosztował chyba euro, czy euro z groszem, jakoś tak. A, jeszcze tu mam rzeczy z Jumbo. Dwie moje ukochane kawy. Jedna to jest, słuchajcie, ta. Ten smak w sensie, a druga to jest to. Są teraz też w promocji, więc <laughs> korzystam, słuchajcie, jak się da. Serki wyciskane tak samo w promocji. I serki i te kawy są 2 za dwójkę. Kawy są za 2, chociaż nie, czekajcie, 2 za 2,50. Jedno i drugie, także się opłaca. Scypiorek, tym razem wzięłam w doniczce. W promocji są też papryki, więc wzięłam, bo będę dzisiaj na obiad robić papryczki nadziewane. Pokażę Wam oczywiście. Pomidorki, ukochany ser żółty, gdzie ja naprawdę, słuchajcie, nienawidzę sera żółtego. W ogóle ja jestem antyserowiec, a ten ser mi tak posmakował, że mucha nie siada. W promocji też były chusteczki, więc wzięłam dwa te moje ulubione zapachy. O, w ten sposób. Bardzo je lubię, bardzo.
Także polecam, jeżeli się zastanawiacie. Lepsze są niż te morskie i cytrynowe, zdecydowanie. A że są teraz w promocji, to wzięłam, bo właśnie ich nie mogłam znaleźć. Tamte zostały, a tych nie mogłam znaleźć. I ostatnia rzecz to bataty są też w promocji, więc kupiłam. No i słuchajcie, to są całe zakupy. Nie ma tego Bóg wie jak dużo. Wydałam na to, czekajcie, ile? W Actionie wydałam niecałe dwie dyszki, tutaj 10 to no około 60 euro, więc no 50-60 euro, także czy dużo, czy mało, ocencie sami, a teraz idę to wszystko chować. I coś będę działać. Na pewno z tymi kwiatkami dzisiaj nie podziałam, bo nie mam do czego tego wsadzić, ale myślę, że coś innego na podwórku porobimy. I moi drodzy, wróciliśmy przed chwilką do domu, bo byliśmy po Antosia w szkole, a teraz biorę się za robienie obiadu. I mam już tutaj naszykowane mniej więcej rzeczy. To nie jest wszystko, bo są papryki, czosnek, cebula, pomidor, zamiast mięsa mielonego mam pierś z kurczaka, do tego taki ryż. Będę za chwilę jeszcze wyciągać przyprawy. Może jeszcze brokuł dodam, tak myślę. No ale to pomyślę jeszcze w trakcie robienia. Mam jeszcze kukurydzę, więc też sobie to dorzucę. No i co, nie przedłużając, idziemy robić obiadek.
No i słuchajcie, obiadek mamy już wstawiony, teraz tak z 40 minut się popiecze, termoobieg 180 stopni. Za 5 minut zaczyna się mój film, ja jeszcze w międzyczasie na szybciutko chcę ogarnąć tutaj troszeczkę na kuchni, co mi się uda, to się uda teraz, co nie, no to zostawię sobie na po filmie. Pogoda na dworze zrobiła się, słuchajcie, przepiękna. Proszę bardzo, wieje wiaterek, ale jest słoneczko, jest naprawdę bardzo przyjemnie. Nie wiem, ile stopni, nie patrzyłam, ale około 22-3, no na pewno. A moje dziecko, zobaczcie, zrobiło sobie ucieczkę. Tata zrobił tutaj dziurę, tutaj te krzaki wykopywał, więc Szymon zrobił sobie teraz tam wyjście i ucieka i chce, żeby go wpuścić na podwórko. Także widzicie, u mnie nie ma nudy, cały czas coś się dzieje.
Co prawda, powiem Wam, że tych kwiatków chyba dzisiaj nie wsadzimy. No ale to jeszcze zobaczę po tym, chodź, bo ja idę po filmie, czy się uda, czy się nie uda, bo znalazłam jakieś tam doniczki. No ale to będziemy myśleć później. Na razie ogarniamy, co mamy ogarniać. No i gotowe, tak wyglądają. Słuchajcie, zobaczymy. A, proszę bardzo, tu jest jajeczko, w drugiej połówce jest serek, także idziemy jeść. I moi drodzy, my już jesteśmy po obiedzie. Powiem Wam, że te papryczki wyszły przepyszne. Ja je oczywiście robiłam po swojemu, ale podlinkuję Wam też przepis, którego robiłam kiedyś. Ania gotuje, też bardzo dobre są. Wiecie, możecie modyfikować na spokojnie składniki. Także no polecam, bo naprawdę są pycha. A teraz lecę do sklepu, bo oczywiście skleroza nie choroba. I mama zapomniała kupić pampersów dla Szymona, więc muszę po nie iść. Może jeszcze coś dokupię, jakieś picie na pewno. W ogóle zobaczcie, jestem w krótkim rękawku, wcześniej była bluza, a teraz już krótki rękawek, jest tak przyjemnie na dworze. Także oby tak dalej i oby jak najdalej to najdalej, najdłużej to ciepełko było. Co do kwiatków, to raczej dzisiaj ich nie ogarnę, bo okazało się, że mam tylko jedną, słuchajcie, doniczkę. A ogólnie wymyśliłam sobie inny pomysł na to, tylko że mój mąż nie przywiózł mi tych moich ala doniczek, także no muszę po prostu sobie to przełożyć na inny termin, bo wiecie, nie ma sensu, żebym dwa razy się paprała, tylko wtedy za jednym zamachem to zrobię. No chyba, że jeszcze to dzisiaj wynajdę, ale jest to bardzo wątpliwe. Także tak. No a teraz mówię, idę na szybciutkie zakupy. Wróciłam do domu. Szybkie zakupy. Banan. Coś dla piesków. O nie. Kurczę, jest tak ciepło, że mi się już rozpuściły. Nawet opakowanie się zaczęło rozwalać. Ale kupiłam lody, takie mini. 4 razy woda. I do tego kolka. Słuchajcie, lody przepyszne. Ale swoją drogą okazało się, że mam tylko tyle ziemi, więc to jest za mało niestety na posadzenie tych moich kwiatków. I mam tylko jedną właśnie doniczkę. Także no nic z tego dzisiaj Niestety, słuchajcie, nie będzie. Także, no szkoda, bo myślałam, że już sobie to dzisiaj fajnie ogarnę. A tutaj klopsik. No i moi kochani, to by było dzisiaj na tyle. Mam nadzieję, że vlog Wam się spodoba. Co prawda może zbyt wiele się nie działo, no i nie zrobiłam wszystkiego, co planowałam. No ale trudno, co się odwlecze, to nie uciecze, jak to mówią. Swoją drogą muszę Wam powiedzieć, że testuję już ten nowy zapach, co dzisiaj kupiłam do toalet i powiem Wam, że jest przepiękny. To jest zapach kwiatowy, jest delikatny. Wiecie, czasami te zapachy są takie gryzące po nosie, po gardle, są takie wręcz duszące, a ten jest naprawdę bardzo ładny, taki delikatny, właśnie kwiatowy, także jeśli lubicie takie zapachy, to serdecznie Wam polecam. Ja myślę, że się na spokojnie wybiorę do Actiona i kupię jeszcze tamten trójpak na przetestowanie. No a teraz idę posprzątać dzieciaków zabawki, bo dzieciaki się kąpią, także na spokojnie mogę to zrobić. Idę się ogarnąć i będę pomalutku zbierać się też do spania. Co prawda jest widno, ale w ciągu chwili zrobi się <laughs> ciemno. Także jeszcze raz Wam bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie. W ogóle muszę Wam też podziękować za odbiór ostatniego filmu z dekoracjami, z propozycjami dekoracji jesiennych. Cieszę się, że Wam się dekoracje podobają, że taki odbiór ma filmik. Także dajcie znać, czy będziecie korzystać z dekoracji, <laughs> czy będziecie robić coś podobnego, czy raczej niekoniecznie. No i co? Ja uciekam. Dziękuję za każdą łapeczkę, komentarz, a także subskrypcję. No i widzimy się już niedługo w nowym odcinku. Trzymajcie się, buziaczki. Pa, pa.